Mój brat je słodycze i nie ma próchnicy, a ja dbam o zęby i mam ubytki. To niesprawiedliwe. Czy genetyka naprawdę daje przewagę? Częściowo tak. Genetyka wpływa na grubość i strukturę szkliwa, głębokość bruzd w zębach, głębokie trudniej czyścić, skład śliny i jej ilość oraz odporność na bakterie próchnicotwórcze. Niektórzy mają naturalne atuty. Ale uwaga, sama genetyka w dłuższym okresie nie wystarczy. Nawet najlepsze szkliwo nie obroni się przed słabą higieną, dietą bogatą w cukry i kwasy, częstym podjadaniem, suchością w jamie ustnej czy refluksem. To jak mieć super silnik, ale jeździć bez oleju. Przykład, brat je słodycze, ale jego ślina jest przyjaźniejsza dla zębów, ma płytkie bruzdy łatwe do czyszczenia i ma nawyk picia wody po jedzeniu. Ty możesz mieć głębokie bruzdy, gorszą ślinę i nawyk zgrzytania. Dla ciebie każdy cukier to większe ryzyko. Z drugiej strony bardzo prawdopodobne, że próchnica upomni się i o niego, tylko później. Wniosek: nie ryzykuj tylko dlatego, że do tej pory miałeś szczęście. Genetyka to bonus, nie gwarancja. Profilaktyka, higiena i kontrole to must have dla każdego. Obserwuj mój profil, bo zdrowe zęby to dłuższe życie.